Cześć, ja jestem Patryk, to jest kanał Buty Nie Grają, a dzisiaj ponownie NBA i ponownie Power Ranking, tylko dzisiaj przyjrzymy się konferencji zachodniej. Jeśli nie widzieliście odcinku konferencji wschodniej, wbijajcie na kanał, tam oczywiście jest, to jest druga część i lecimy. Na miejscu 15, no jak może być inna drużyna w tej konferencji niż Sacramento Kings? To, co ta organizacja robi, może się równać tylko poziomem geniuszu z New York Knicks. No, ciężko. Zyskali Tyrese'a Haliburtona, stracili Bogdanowicza i Bazemora. Bazemore to tak mech, ale Bogdanowicz dla mnie w zeszłym sezonie ich najlepszy zawodnik. Nie, zdecydowanie nie Buddy Hield, który był wiecznie obrażony, że Bogdanowicz był od niego lepszy. No, tragedia. Na miejscu 14 Oklahoma City Thunder. Stracili cóż, całą pierwszą piątkę poza Shai Gilgeous-Alexandrem. Zyskali, to mocne słowo oczywiście, Ala Horforda, George'a Hilla i milion miliardów pików, które, no, miejmy nadzieję, spożytkują dobrze, bo ja jak oglądałem to okienko transferowe, to myślałem, że w końcu skończy się tak, że w przyszłym drafcie pierwsze 28 pików to <laughs> będzie Oklahoma i no co, Gilgeous Alexander sobie będzie rzucał i tyle. Myślę, że nic ciekawszego tu nie będzie. Miejsce 13 i aż boli mnie serce, że to mówię, ale San Antonio Spurs. Stawiam ich wyżej od Oklahomy, dlatego że no, kultura gry w tej drużynie i sam Gregg Popovich zrobią tyle, że zdecydowanie starczy na to 13 miejsce, ale wyżej może braknąć. Zależy, jak rozwinie się Dejounte Murray. Miejsce 12 Memphis Grizzlies. No tutaj jest jedna podstawowa zasada, jak się rozwinie Morant. No od niego zależy wszystko. No i współpraca jego z podkoszowymi, Valanciunasem czy JJJ. No tylko to, tylko to. No Ja Morant to ich jest przyszłość i muszą <laughs> w niego inwestować wszystko, co się da i może obudowywać go trochę fajniej w przyszłych sezonach. Miejsce 11 New Orleans Pelicans. Największym plusem tej organizacji jest zdecydowanie pozyskanie Stana Van Gundy'ego. Jest to trener, który potrafi już wokół jednego fizola, czyli Dwighta Howarda, zbudować drużynę na finał NBA. Jak będzie tutaj, zobaczymy. Pozyskali też Stevena Adamsa i Erika Bledsoe'a, stracili Favorsa i Sergio Holiday'a.
Jeśli chodzi o Adamsa, no myślę, że to bardzo, bardzo dobry wybór. Na pewno nauczy twardości młodych chłopaków, bo twardszego zawodnika chyba nie ma. Co do Bledsoe'a, no myślę, że pierwszy rozgrywający Alonso będzie zmiennikiem albo na odwrót. Nie jestem pewien, jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Miejsce 10. Minnesota Timberwolves. Zyskali Rickiego Rubio i Anthony'ego Edwardsa. Stracili Jamesa Jonesa. James Jones to zdecydowanie jakość obronna, ale Ricky Rubio wraca do klubu, co jest dla mnie idiotyzmem, bo w tamtym roku nie podpisali z nim kontraktu i stracili go na rzecz Phoenix, a teraz do nich wraca. Ja uważam, że to dobra rzecz. Anthony Edwards myślę, że może być super. To taki był porównywany do Victora Oladipo bądź Dwayna Wade'a. Co wyrośnie, zobaczymy. Ale piątka z Rubio, Edwardsem, D'Angelo Russellem i Karlem Anthony Townsem na papierze super. Ale myślę, że tylko miejsce 10. Miejsce 9 i wiem, że wielu to zaboli, co teraz powiem, ale ja na miejscu 10, przepraszam, 9 stawiam Golden State Warriors. Ta konferencja jest tak naszpikowana, że mogą nie zdobyć mistrzostwa. Zyskali Wisemana, zyskali Kelly Oubre Jr. i powraca Kenneth Bazemore. Stracili przede wszystkim Klaya. A strata Klaya, myślę, że no już nie będzie takiego spacingu. Przede wszystkim, jeśli pierwsza piątka będzie taka, jak teraz się kreuje, no to sorry, ale Wiggins rzutem, no coś tam grozi. Kelly Oubre, no coś tam, ale to nie jest wybitne. Steph Curry, wiadomo, no tutaj tak. Green? <laughs> Okej, ale no szału nie ma. Wiseman? No też nie wiemy, jak będzie rzucał, no więc to już nie będzie ten spacing. Myślę, że Golden mogą mieć przekichane. Na miejscu ósmym Utah Jazz, czyli ponownie to samo, ponownie odpadną w pierwszej rundzie playoffów. Zyskali tylko Derricka Favorsa, który wraca do drużyny. I Gobert nie chce podpisać <laughs> maksymalnego kontraktu i to w sumie tyle. No. Szkoda Donovana Mitchella, lubię go, ale no myślę, że w tej drużynie wiele nie osiągnie. I miejsce siódme, tak, miejsce siódme, Phoenix Suns. Zyskali CP3 i Jaya Crowdera, stracili Rickiego Rubio, Kelly Oubre Jr. i Arona Bainesa. No cóż, zyskanie CP3, no to będzie mózg. Oddali Rubio, no bo wiadomo, musi być jeden mózg na boisku, ale zyskanie CP3 to bardzo dużo. Do tego Crowder dający obronę i trójki. Myślę, że super, super. Devin Booker będzie miał dużo luźniejsze życie z CP3 i będzie mógł się skupić na tym, co umie najlepiej, czyli na rzucaniu. Nie będzie musiał rozgrywać i kozłować za wszystkich.
A ile Andre Ayton dostanie łatwych piłeczek z lobów, to myślę, że będzie bardzo szczęśliwym zawodnikiem. I jestem ciekaw, czy Booker wreszcie będzie All-Starem w tym sezonie, a może Ayton tak wyskoczy, że on zostanie All-Starem. Bardzo ciekawa kwestia. Miejsce szóste. Czekam oczywiście na hejt od Patryka Pawłowskiego tutaj. Houston Rockets. Największa strata to zdecydowanie stracenie Covingtona. Rivers, czy dzięki Panie Boże, największy zysk to jest stracenie Westbrooka. Sprzedanie tego, powiedzmy, impotenta umysłowego. A zyskali Cousinsa, który pokazuje się bardzo fajnie. Wiadomo, no Cousins ostatnio ma pecha co do kontuzji i jeśli go miną, no to bardzo dobre. Do tego Wall, który świetnie wygląda, i Christian Wood też bardzo fajnie się prezentuje. Dla mnie może to wypalić. Zależy to od Hardena, od braku kontuzji Cousinsa. No i jak Wall będzie grał przez resztę sezonu, bo jakoś Christiana Wooda się nie boję. No jestem bardzo ciekaw, bo to może być szóste miejsce, a równie dobrze może być drugie. Co wyjdzie, to wyjdzie. Harden wiadomo sam wprowadza drużynę do finału konferencji. Grając w 8 wygrywa 20 meczów z rzędu, więc no niestety to jest ofensywna era koszykówki i sam Harden starczy. Na miejscu piątym mam Portland Trail Blazers. Zyskali Derricka Jonesa Jr., Kentara i przede wszystkim Covingtona, a pozbyli się Whiteside'a. Myślę, że to bardzo dobre rozwiązanie. Może być trochę ciasno pod koszem, no bo tak naprawdę na pozycji 4-5, no tam będzie Zach Collins, będzie właśnie Kanter, będzie Derrick Jones Jr. i będzie Jusuf Nurkic, a jest jeszcze Carmelo Anthony, jest jeszcze Covington. No Covingtona wiadomo ustawimy na trójce, ale Carmelo Anthony, no będzie tam ciasno pod koszem. Zdecydowanie tutaj kazus trochę Atlanty. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Myślę, że to piąte miejsce jest spokojnie do porobienia. Strata Hassana Whiteside'a to żadna strata. Ja wiem, że wiele osób jara się jego statystykami, ale statystyki to nie wszystko. Miejsce czwarte, Dallas Mavericks. Przede wszystkim Luka Doncic, no to wiadomo, to no zatrybić musi. Stracili Curry'ego, który no wiadomo, no spacing robił świetny, ale zyskali coś, czego nie mieli, czyli obronę, bo zyskali Josha Richardsona z Filadelfii oraz Jamesa Jonesa z Minnesoty. Myślę, że taka dokładka troszkę obrony zdecydowanie im się przyda, ponieważ atak był tam już bardzo dobry, nie było co dodawać, no czy zawsze można coś dodać, ale no mieli top ataków, więc trzeba troszkę podszkolić obronę i będzie dobrze. Na miejscu trzecim Clippers. Bardzo męczyło mnie to, żeby dać ich tak wysoko. Wiem, że część power rankingów to ma ich na drugim miejscu, ale no dla mnie to trzecie, to mnie tak boli, no ale no mają, no mają, no mają. Zyskali Ibakę, zyskali Luka Kennarda, czyli podkoszowego wreszcie kogoś, kto mógłby bronić Anthony'ego Davisa. Mógłby, no to jest ciężko jest bronić Anthony'ego Davisa, no ale Ibaka może się przydać, Kennard będzie siał trójeczki, do tego Paul George, do tego Lou Williams, do tego oczywiście The Claw, Kawhi Leonard. No to jest mocny skład, nie można tego powiedzieć, że nie. Myślę, że topka konferencji i tak będzie. Byleby tylko nie odpoczywali znowu pół sezonu i potem stwierdzili, że w playoffach zaczną dopiero grać normalnym składem i się zgrywać, bo to może być tragedia. Miejsce drugie, Denver Nuggets. Uważam, że drużyna Denver Nuggets ma spokojnie potencjał na drugie miejsce w konferencji. Bardzo dużo będzie zależeć od rozwoju Michaela Portera Jr., ponieważ talent pokazał w playoffach, talent pokazał w bańce i naprawdę to jest zawodnik, który spokojnie może być drugą opcją, może kiedyś pierwszą Denver. No, talent jest. Oczywiście jest jeszcze Jamal Murray, no, jego pojedynki w pierwszej rundzie playoff z Mitchellem, no to jest kosa. No i Jokic. Najwolniejszy, najdziwniejszy, najbardziej ciapowaty center, ale jak go nie kochać. Drugie miejsce. I na pierwszym miejscu, i uważam, że też to jest pierwsze miejsce w całej lidze, oczywiście Lakersi. Zyskali Marka Gasola, Montrezla Harrella, Dennisa Schroedera i Wesley'ego Matthewsa. A stracili Rondo, Howarda, McGree, Danny'ego Greena i Avery'ego Bradley'a. Z tych wszystkich najbardziej chyba Avery Bradley. Gasol, no dołożenie podań i geniusza ofensywnego. Montrezl Harrell, dziki, nazbiera, nawalczy się, atletyzm, pod kosz przyda się zawsze. Dennis Schroeder to będzie prawdopodobnie trzecia opcja strzelecka w drużynie po LeBronie i Antonym Davisie. No i Wesley Matthews, 3 and D zawodnik, taki zawsze się przydaje. Pozbyli się Avery'ego Bradley'a, więc no Wesley Matthews bardzo dobre dodanie. I to wszystko. Dajcie znać, co wy myślicie o moim rankingu. Czy tak jak w poprzednim, nie wiem, bo czy nagrywam to po sobie. Jedziecie mnie w komentarzach, czy jest ok i co byście zmienili. Pamiętajcie też zostawić lajka, zasubskrybować kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.